No cześć. Zaczynamy dzień drugi przygody. Jest godzina siódma dziesięć. Wychodzimy z Huty Szklanej w pełni optymizmu. Za nami agroturystyka trzy na dziesięć, polecamy. No nie było tak źle.
Tak, tak, spanie było dobre.
Śniadanko, spanie było dobrze, dobre. Kominek wesoło pomrukiwał przez połowę nocy.
Śniadanko pyszne, bo Piotr zrobił.
Śniadanko, jajecznica z kabanosem, który przeszedł z nami wczoraj trzydzieści kilometrów, też było całkiem ok. No i co? Dzisiaj w planie e, dojście do Wiśniówki.
Aha.
E, trzydzieści pięć kilometrów. E, no zobaczymy, jak będzie. Jest dość, dość wcześnie, mamy więcej czasu, e, więc będzie się chyba szło przyjemniej. Będziemy mogli robić więcej postojów. E, no i co? Jest, jest plan na wieczór, sprawdzony wczoraj. <laughs> Do miejsca, gdzie będziemy spali, dowożą pizzę. E, także jest cel, jest cel, żeby dojść dzisiaj o ludzkiej godzinie i łącznie z elektrolitami wypić, czy wypić, zjeść pizzę. <laughs> No, to idziemy. No i po pierwszym krótkim podejściu dochodzimy do szlaku wchodzącego w las, Puszcza Jodłowa. No i wkraczamy na teren Parku Narodowego. Co zapowiada? A, musimy kupić bilet. <laughs> Musimy kupić bilet. Pytanie, czy będziemy mieli zasięg, bo z zasięgiem było przed chwileczką bardzo słabo. A jeszcze Wam pokażę widoczki, które się rozpościerają z tego miejsca. Jest całkiem przyjemnie, ciepło, rzeźko. Kupujemy bilety i idziemy.
Dotarliśmy do Huty pod Łysicy. Zgodnie z drogowskazem na Łysicę, czyli najwyższe wzniesienie na całym szlaku. Mamy jakieś dwie godziny czterdzieści minut. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Maćku, która jest godzina?
ósma trzydzieści trzy. Nie.
ósma trzydzieści trzy, czyli powinniśmy być zdecydowanie przed południem na Łysicy. Tam pewnie będzie już sporo turystów. Dzisiaj sobota, piękna pogoda, więc na pewno nie będziemy szli sami. No a ten odcinek jest przepiękny, bardzo ładny las. Dwójkę biegaczy spotkaliśmy tylko, więc jak na razie super. Lecimy dalej. Widzicie ten asfalt o tam, tam, tam daleko? No to cały ten asfalt idziemy, idziemy i nie wiemy, dokąd pójdziemy. No. Szlak był przez chwilę taki ładny, a teraz już niestety jest sam asfalt. No ale myślę, że za chwilę znowu będzie ładnie. O, ten maszt, tam byliśmy. To jest y, maszt obok y, klasztoru Świętego Krzyża. No i nareszcie skończył się asfalt, którego było naprawdę dużo. Myślę, że z dwa i pół, może nawet trzy kilometry. Skończył się, weszliśmy ponownie do Parku Narodowego w miejscowości Kokonin, gdzie zaskoczyła nas kontrola biletów. <laughs> Pozdrawiamy miłą panią. Teraz idziemy na przełęcz Świętego Mikołaja, gdzie zrobimy sobie pewnie jakiś prezent. Małe co nieco i krótka przerwa, bo już idziemy dwie godziny piętnaście minut, prawie dziewięć kilometrów za nami.
No i dotarliśmy do Przełęczy Świętego Mikołaja. dziewięć i pół kilometra, dwie i pół godziny marszu. E, proszę, Przełęcz Świętego Mikołaja. Czy, czy mamy tu jakiegoś grzecznego Macieja?
Ho, ho, ho!
Czy... Ho, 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 ho.
To był grzeczny, dostanie kabanosika.
<laughs> Ja chyba pójdę w batona. Zrobimy tutaj dłuższą przerwę. Odpoczniemy, wysuszymy skarpetki, zdejmiemy buty. Proszę, tu jest taka kapliczka z podobizną Świętego Mikołaja w środku. I po odpoczynku będzie atak na szczyt, czyli na najwyższą górę w tym paśmie, czyli Łysicę. To tyle. No i suszymy stópki. A co bardziej hardkorowcy chodzą boso. Akupunktura. Wszystko dla zdrowia.
Nie patrzeć, kawał gówna. Nie jest to, nie jest to łoś, nie jest to jeleń.
Kawał gówna. Nasz... Tak, na środku szlaku kawał gówna i tutaj proszę ekspert od tropienia ogląda.
Ekspert od gówna. Eee, no nie mam pojęcia, co takie gówno robimy. Trzeba się ekspertów jakichś spytać, może jakieś zdjęcie sobie zrobię.
No nie wiemy, nie wiemy.
Nie wiemy. Nie jest to łoś, nie jest to jeleń. No na wilka też mi to nie wygląda. Ale jest żuk gnojad, który właśnie w tym momencie próbuje przewrócić kupę gówna. Widziałeś? Ty zobacz, zobacz, on ją normalnie ciągnie.
No, rusza ją, ty, jaki motyw.
Rusza ją. On po prostu się wystraszył, że mu, my tu gówno mu zabierzemy.
Po prostu gówniana sprawa. No dobra.
Ty idzie z gównem. Ja.
Pasjonujące. Idziemy dalej.
Gdzie
No i dotarliśmy na pierwszy wierzchołek Łysicy, czyli skała Agaty. I zaraz pójdziemy szukać tejże skały. No gdzieś tam jakaś ścieżka jest widoczna, więc spróbujemy ją znaleźć. No i znaleźliśmy skałę Agaty. A, taka większa kupka kamieni w lesie, ale z drugiej strony tejże skały jest, proszę, takie małe gołoborze z punktem, gdzie można sobie usiąść i odpocząć, coś zjeść. No i jest to też jakiś punkt widokowy, który w tych górach jest czymś wręcz niezwykłym, bo są w całości zalesione. No coś tam majaczy delikatnie w tle. O, proszę. I jacyś turyści.
A tak, tak wygląda skała Agaty z drugiej strony. No, taka większa kubka, kubka kamieni. No i jesteśmy. Łysica, sześć, sześćset czternaście metrów nad poziomem morza. Zdobyta w stylu alpejskim, bez tlenu, bez lin poręczowych, więc sukces ogromny. E, tutaj krótka przerwa, pieczątki, jedzenie, e, zdjęcie przy krzyżu i, e, i lecimy dalej. Tak wygląda wierzchołek. Jest trochę ludzi. Sobota do południa, piękna pogoda. Nie ma się co dziwić. My mamy w nogach dwanaście i siedem kilometra. Samopoczucia, samopoczucie ok. Więc krótka przerwa i, i będziemy szli. Uciek. O, i jeszcze takie skałki położone tuż obok głównego szczytu, na który podąża coraz więcej ludzi. No i dotarliśmy do źródełka świętego Franciszka. To już jesteśmy praktycznie w Świętej Katarzynie, u wylotu Parku Narodowego. O, tak wygląda źródełko ogrodzone, jak krater meteorytowy, dosłownie. O, proszę. A tam jest takie ujęcie, z którego można sobie nalać wody do, do butelki. W sumie fajna, fajna sprawa. E, tu chyba nie będziemy robić dłuższej przerwy. Znajdziemy gdzieś niżej jakąś wiatę e, i może sobie usiądziemy, bo w tym momencie mamy czternaście i pół kilometra w nogach, więc najwyższa pora na przerwę. O, a tak wygląda terapia stóp w wodzie ze źródła świętego Franciszka.
Lepiej iść do źródła.
Opuszczamy Świętą Katarzynę i szlak prowadzi asfaltową ścieżką rowerową. Nie ciągiem pieszo-rowerowym, tylko ścieżką rowerową. Tak, tak. Nie wiem, jak długo będziemy szli tym asfaltem. Mam nadzieję, że krótko, bo w lesie jest zdecydowanie przyjemniej. Nareszcie jakiś widok. Te górki to jest trasa, którą musimy jeszcze przejść. Mam nadzieję, że w bardziej przyjemnych okolicznościach, bez samochodów. I cały czas asfaltem wzdłuż drogi krajowej chyba wśród samochodów. Za to no, z widoczkiem na Góry Świętokrzyskie. No, Edmund Edward. Nie bardzo ten szlak w tym miejscu, no nie bardzo. Półtorej kilometra asfaltem wzdłuż drogi krajowej pod górę. No można było to lepiej pomyśleć. Zdecydowanie. Jedyny plus jest taki, że no zobaczcie sami. No i idziemy grzbietem i jest bardzo, bardzo sympatycznie. Widokowo. Proszę, rowerzyści. Trochę wieje. Trochę wieje, no ale w końcu jesteśmy w Kieleckim, więc pani kierowniczko musi wiać. No musi wiać. Jak jesteśmy w Kieleckim, to musi wiać.
No i weszliśmy na szczyt góry Wymyślonej. Cóż za wspaniała nazwa. No i stąd jest piękny, piękny widok na Łysicę, na której byliśmy dosłownie dwie godziny temu. I całkiem nieźle wieje. W końcu kieleckie. Popatrzcie sobie. sześć i pół godziny marszu, dwadzieścia jeden tysięcy osiemset kilometrów i docieramy na szczyt Radostowej. Proszę bardzo, czterysta pięćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. I co? Tutaj jakby ktoś już wymiękał, to proszę. Jest środek transportu, można skorzystać i odlecieć. No my jeszcze mamy do przejścia jakieś piętnaście kilometrów. No pewnie będziemy to szli z cztery, cztery i pół godziny. Ech, no, to tyle. Idziemy dalej.
No i wchodzimy na kolejną górkę. Co ciekawe, jesteśmy poza oficjalnym szlakiem. Mapy C Z pokazują, że e, idziemy dobrze. Mapa turystyczna pokazuje, że idziemy źle. Ale są, są znaki zamalowane i kiedyś szlak szedł najprawdopodobniej tędy. Nie wiem, czemu został zmieniony. E, ślad w zegarku pokazuje, że idziemy źle. No ale idziemy jak idziemy. Potem te szlaki się spotykają, więc będzie, będzie ok. A tu jest fajne podejście. Można się zmęczyć. Tak, tak. Przyczepa kampingowa. Jest godzina piętnasta, dwudziesty szósty kilometr naszej dzisiejszej wędrówki. Docieramy do Diabelskiego Kamienia. O, tak to wygląda. Takie całkiem okazałe. Zaraz sprawdzimy, co tam jest u góry może. Sprawdzimy, Maciej, czy nie mamy czasu?
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, oczywiście, że sprawdzimy.
Oczywiście.
No ładnie, ładnie tutaj, naprawdę. Jest z czego spaść.
Kończę kręcić.
Jakie góry, takie punkty widokowe. Dotarliśmy do Masłowa i teraz półtorej kilometra takim chodniczkiem lub asfaltem. No i co, Maciej, robimy bramę czy nie robimy bramy?
Albo może po prostu zrobiłem zdjęcia pani.
Może zdjęcia zrobimy pannie młodej. O, proszę bardzo. Będzie się działo, będzie się działo.
No i cały czas asfalt. Okazało się, że to jednak nie jest półtorej kilometra asfaltu. Było półtorej kilometra asfaltu do zakrętu, do kościoła. A teraz jest kolejne półtorej kilometra asfaltem, tylko dróżka jest bardziej lokalna. No i stwierdzamy, że nasze stopy nie lubią asfaltu. Nie lubią. Po trzydziestym kilometrze dzisiaj, no to już tak jest mało, mało przyjemnie iść po asfalcie. Godzina szesnasta, trzydzieści jeden kilometrów i co? I dalej asfalt. <laughs> I tak zapowiada się, że jeszcze no, kilometr tego asfaltu będzie jak nie więcej. Ale już niedaleko. Jeszcze sześć kilometrów. Sklepik po drodze z izotonikami. No.
I włoski wieczór.
I włoski wieczór dzisiaj się szykuje, tak. No, idziemy. Ostatnie podejście za nami. Już prawie finiszujemy. O, taki ładny widoczek tam z tyłu. Ule. O, bardzo ładnie. Jeszcze dosłownie trzy cztery kilometry i, i finiszujemy. I będziemy szacować straty, lizać rany i obmyślać plan, jak przeżyć jutrzejszy dzień.
Lizać rany. Szczególnie plan ewakuacji już.
Szczególnie plan ewakuacji, tak. Będziemy planować improwizację na jutro. Doszliśmy do skrzyżowania i skrętu szlaku i tak wygląda. O, wspaniale to wygląda. I jeszcze jakieś dwa kilometry, dwa i pół.
Tą drogą.
No nie, zaraz nie skręcamy. No i wyszliśmy z lasu. Zostało nam dwa przecinek dwa kilometra do celu. Przeszliśmy do tej pory trzydzieści pięć kilometrów. No i oczywiście na sam koniec te dwa kilometry, jak żeby inaczej, asfalt, wiocha, auta, a zaraz będzie droga krajowa.
Wiocha.
No cóż,
Już jesteśmy blisko.
jesteśmy blisko, cel prawie osiągnięty.
Sklep. Wydaje się, że dotrzemy w zasięgu ręki, dotrzemy do niego przed zamknięciem.
W zasięgu ręki.
Pizza dowożona do północy. No, zapowiada się bardzo udany wieczór. Jest i on. Cel naszej podróży. Proszę. <laughs> Tak, tak. <laughs> Doszliśmy. Jesteśmy na kwaterze. Leśna willa. Tak to wygląda. Mamy dwa.
Komfort trzy razy wyższy niż wczoraj, tak.
Komfort trzy razy wyższy, trzy razy. No nie ma kominka, ale też jest fajnie. Proszę telewizor, mamy nawet balkonik. Wspaniale. Tutaj elektrolity już czekają. E, co? Dzisiaj trzydzieści siedem kilometrów, dziesięć godzin dwadzieścia minut około. Tak mi to pokazuje wspaniale zegarek. E, jeszcze nie zdjęliśmy butów.
Właśnie zaczynam operację.
Będzie dramat. Będzie dramat. Niestety było to czuć <laughs> przez ostatnie kilometry. E, no, będziemy szacować straty i, i myśleć, co, co jutro. Regeneracja, elektrolity, pizza, taka sytuacja. Bywajcie.